To też niewielki kram. Jeśli chcesz wiedzieć, same zmartwienia tylko przez ciebie mam. O mnie zapomnij, o mnie się nie martw, ja sobie radę dam. O mnie zapomnij, o mnie się nie martw, ja sobie radę dam.
Kiedy ochotę miałam na kino, tyś miał na lody nastrój. Chciałam, by razem czas nam upłynął, ale tyś cenił czas swój.
Zawsze lubiłam stare piosenki, a ty wolałeś big beat. Wszystko się zmienia, teraz te dźwięki humor poprawią mi w mig. O mnie się nie martw, o mnie się nie martw, ja sobie radę dam. Jesteś to jesteś, a jak cię nie ma, to też niewielki kram. Jeśli chcesz wiedzieć, same zmartwienia tylko przez ciebie mam. O mnie zapomnij, o mnie się nie martw, ja sobie radę dam. O mnie zapomnij, o mnie się nie martw, ja sobie radę dam.
Pójdę do kina z Wackiem lub Witkiem, z Jackiem zatańczę twista. Jurek ma także oczy niebrzydkie, skoczę więc z nim na przystań.
Maciek zaprosił mnie do teatru, Wojtek na rurki z kremem. Więc za mną oczu już nie wypatruj i mnie już dalej nie męcz. O mnie się nie martw, o mnie się nie martw, ja sobie radę dam. Jesteś to jesteś, a jak cię nie ma, to też niewielki kram. Jeśli chcesz wiedzieć, same zmartwienia tylko przez ciebie mam. O mnie zapomnij, o mnie się nie martw, ja sobie radę dam. O mnie zapomnij, o mnie się nie martw, ja sobie radę dam. Zgoda, możemy się rozstać. Nie będę cię trzymała kurczowo za rękaw.
Nie, nie, nie. Nie bój się. Idź sobie z kim chcesz, kiedy chcesz i dokąd chcesz.
I nie rób takiej
żałosnej miny.
O mnie się nie martw, o mnie się nie martw, ja sobie radę dam. Jesteś to jesteś, a jak cię nie ma, to też niewielki kram. Jeśli chcesz wiedzieć, zmartwień bez liku ciągle przez ciebie mam. Jak sobie radę dasz, niewdzięczniku, kiedy zostaniesz sam? Jak sobie radę dasz, niewdzięczniku, kiedy zostaniesz sam?
Wiesz, Monia, wczoraj byłam na takim spotkaniu, wiesz, z wójtem Filipowa.
Z wójtem Filipowa? Czekaj, ej, a jak on się nazywa?
Tomek Rogowski.
A, dobra, dobra, dobra. Kojarzę!
<laughs> Ja wiem. Wiesz co? Wiesz, co on mi powiedział? No, że w Filipowie dzisiaj w GOK-u jakaś imprezka, jest jakiś koncert.
Idziemy?
Jakiś, wiesz. Nie, no pewnie, możemy iść.
Idziemy. Mam nadzieję tylko, że mężczyźni dobrze się przygotowali na tę okazję, bo jak nie, to Paula!
Nie, no może coś będzie, wiesz.
O, patrz.
Jakieś
Patrz, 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 patrz. Znalazłam, zobacz, w gazecie filipowskiej. Mężczyźni wolą kobiety ładne niż mądre, ponieważ łatwiej im przychodzi patrzenie niż myślenie.
Wiadomo.
Babę zesłał Bóg, raz mu wyszedł taki cud. Babę zesłał Bóg, coś innego przecież mógł, żeby dobrze zrobić wam, żeby dobrze zrobić wam. Babę zesłał Pan. Bóg też chłopem jest, świadczy o tym jego gest. Bóg też chłopem jest, tak jak swing i blues i jazz. Żeby z baby ciągle drwić, żeby z baby ciągle drwić, trzeba chłopem być. Bóg ci zesłał mnie, byś miał kogoś w noc i w dzień. Bóg ci zesłał mnie, więc się z tego tylko ciesz. Z woli nieba jestem tu, z woli nieba jestem tu, więc się do mnie módl. A, a, a. Babę zesłał Bóg, raz mu wyszedł taki cud. Babę zesłał Bóg, coś innego przecież mógł, żeby dobrze zrobić wam, żeby dobrze zrobić wam. Babę zesłał Pan. Bóg też chłopem jest, świadczy o tym jego gest. Bóg też chłopem jest, tak jak swing i blues i jazz. Żeby z baby ciągle drwić, żeby z baby ciągle drwić, trzeba chłopem być. Bóg ci zesłał mnie, byś miał kogoś w noc i w dzień. Bóg ci zesłał mnie i się z tego tylko ciesz. Z woli nieba jestem tu, z woli nieba jestem tu, więc się do mnie módl, więc się do mnie módl, więc się do mnie módl, więc się do mnie Do mnie mów. O, o, o. O, o, o. O, o, o. Przyjmijcie, kobietki, od nas, kobietek, najserdeczniejsze życzenia.
Zero mycia, zero prania, zero szycia, gotowania.
No właśnie. Dziś Dzień Kobiet, drogie panie. 1000 kwiatów na śniadanie.
A od jutra do roboty. Resztę dnia świętują chłopy.
Jeden, jeden, jeden. Witam Państwa serdecznie w Gminnym Ośrodku Kultury i Sportu w Filipowie. Właśnie Monika i Paula przywitały nas trochę drastycznie, może pana wójta powitały, ale pan wójt mimo wszystko uśmiecha się. Witam, brawa, brawa dla pana wójta, że wytrzymał. Witam naszych mieszkańców gminy Filipów, ale widzę dużo gości zewnętrznych, więc serdecznie witam, że chcieliście Państwo i dziękuję, że chcieliście Państwo być z nami w tak uroczystym dniu. Dzisiaj dzień jest nie byle jaki, po prostu panie świętują i z tej okazji chcielibyśmy, my z GOK-u zafundowaliśmy Państwu ciastko, herbatkę. Pan wójt zaraz złoży nam życzenia, ale już co nieco wypiłyśmy, więc panie wójcie, dzięki. Czekamy dalej, będziemy pić pewnie z tego święta, z tej naszej uroczystości. Pan wójt jest bardzo, nie wiem, taki zdenerwowany, bo chyba go dopiekły trochę te nasze dziewczyny. Nie? To zapraszamy do życzeń. Panie wójcie!
Dziękuję bardzo. Witam bardzo serdecznie wszystkich Państwa w Gminnym Ośrodku Kultury i Sportu w Święcie Kobiet, czyli Dzień Kobiet, tak? Ja sobie pozwolę złożyć Wam życzenia w formie takiego wierszyka. Szanowne Panie, w dniu Waszego święta niech Wasza buzia będzie uśmiechnięta. Dużo szczęścia i radości, żebyście dzisiaj mieli w domach dużo gości. Dużo szczęścia i słodyczy przez całe życie Tomasz Wam życzy. I wszystkiego najlepszego.
Tak jak tutaj już zostałem przedstawiony przez panią dyrektor, tak, możecie częstować się jak najbardziej, szanowni państwo. Bardzo dziękuję za to, że jesteście, że tutaj uczestniczycie. Bardzo
Tyle było dni do utraty sił, do utraty tchu. Tyle było chwil, gdy żałujesz tych, z których nie masz nic. Jedno warto znać, jedno tylko wiedz, że ważne są tylko te dni, których jeszcze nie znamy. Ważnych jest kilka tych chwil, tych, na które czekamy. Ważne są tylko te dni, których jeszcze nie znamy. Ważnych jest kilka tych chwil, tych, na które czekamy. Pewien znany ktoś, kto miał dom i sad, zgubił nagle sens i w złe kręgi wpadł. Choć majątek trysk, on nie stoczył się, wytłumaczyć umiał sobie wtedy właśnie, że ważne są tylko te dni, których jeszcze nie znamy. Ważnych jest kilka tych chwil, tych, na które czekamy. Ważne są tylko te dni, których jeszcze nie znamy. Ważnych jest kilka tych chwil, tych, na które czekamy. Jak rozpoznać ludzi, których już nie znamy? Jak pozbierać myśli z tych nieposkładanych? Jak oddzielić nagle serce od rozumu? Jak usłyszeć siebie pośród śpiewu tłumu? Jak rozpoznać ludzi, których już nie znamy? Jak pozbierać myśli z tych nieposkładanych? Jak odnaleźć nagle I nadzieję, odpowiedzi szukaj, czasu jest tak wiele. Ważne są tylko te dni, których jeszcze nie znamy. Ważnych jest kilka tych chwil, tych, na które czekamy. Ważne są tylko te dni, których jeszcze nie znamy. Ważnych jest kilka tych chwil, tych, na które czekamy. Dzień, wspomnienie lata, lata, dzień, dzień, słoneczne śnie, a nagle w tłumie w samym środku miasta. Ty, po prostu ty. Dzień, dzień, godzina zwierzeń, zwierzeń, dzień, dzień, przy twarzy twarz, a szuka pamięć podglądami ścieżek. Lecz czy znajdzie nas? Tyle słońca w całym mieście, nie widziałeś tego jeszcze, popatrz. O, popatrz. Szerokimi ulicami niosą szczęście zakochani, popatrz. O, popatrz. Wiatr porywa ich spojrzenia, biegi światłem smugę cienia, popatrz. O, popatrz. Łączy serca, wiąże dłonie, może nam zawróci w głowie też. La, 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 la. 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 Dzień, dzień, powrotna podróż, podróż, dzień, dzień, podanie rąk, ale niebo całe jeszcze
Ogniu. Chcę zatrzymać wzrok. Tyle słońca w całym mieście, nie widziałeś tego jeszcze. Popatrz, o popatrz. Szerokimi ulicami niosą szczęście zakochani. Popatrz, o popatrz. Wiatr porywa ich spojrzenia, niesie światłem smugę cienia. Popatrz, o popatrz. Łączy serca, wiąże dłonie, może nam zawróci głowie też. La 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 la. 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 Dzień.
To ostatnia niedziela. Muzykę do tego utworu napisał Jerzy Petersburski, słowa Zenon Friedwald, a utwór pochodzi z roku 1935. Równie stary jak ja. <laughs> Proszę Państwa, zapraszamy do wysłuchania. Dobrze. Nawijamy.
Teraz nie pora szukać wymówek, fakt, że skończyło się. Dziś przyszedł inny, bogatszy i lepszy ode mnie i wraz z tobą skradł szczęście me. Jedną mam prośbę, może ostatnią, o mnie już nie troszcz się. Lecz jedną prośbę, ostatnią niedzielę, a potem niech wali się świat. Ta ostatnia niedziela. Dzisiaj się rozstaniemy, dzisiaj się rozejdziemy.
na wieczny czas. To ostatnia niedziela, więc nie żałuj jej dla mnie. Spojrzyj czule dziś na mnie ostatni raz. Będziesz jeszcze dość tych niedziel miała, a co ze mną będzie, któż to wie? To ostatnia niedziela, moje sny wymarzone, szczęście tak upragnione skończyło się. Patrzysz, co zrobię i dokąd pójdę, dokąd mam iść, ja wiem. Dziś dla mnie jedno jest wyjście, ja nie znam innego, tym wyjściem no jest mniejsza z tem. Jedno jest ważne, masz być szczęśliwa, o mnie już nie troszcz się. Lecz zanim wszystko się skończy, nim los nas rozłączy, tę jedną niedzielę daj mi. To ostatnia niedziela, dzisiaj się rozstaniemy, dzisiaj się rozejdziemy na wieczny czas. To ostatnia niedziela, więc nie żałuj jej dla mnie. Spojrzyj czule dziś na mnie ostatni raz. Będziesz jeszcze dość tych niedziel miała, a co ze mną będzie, któż to wie? To ostatnia niedziela, moje sny wymarzone, szczęście tak upragnione skończyło się.
Dziękuję bardzo.
Serdecznie. Ja chciałam w imieniu pracowników Ośrodka Kultury w Filipowie złożyć wszystkim kobietom tylko jednego, żeby nas koronawirus tutaj nie dopadł. Dziękuję bardzo za dzisiejszy dzień. Wspaniały. Wójt jeszcze idzie. Zapraszam, panie wójcie. Jeszcze wójt pewnie coś powie.
Tak, jeszcze jeżeli ktoś chce mikrofon, to zaproszę tutaj do mikrofonu.
Korzystając jeszcze z okazji, chciałem bardzo serdecznie podziękować tutaj wspaniałym wykonawcom, wszystkim wykonawcom, tym pierwszym, tym w środku i tym na końcu. Bardzo fajnie nas ponieśliście w te lata wcześniejsze, że tak powiem. I bardzo serdecznie dziękujemy wszystkim obecnym tutaj na sali. Ja chciałbym podziękować serdecznie tutaj pracownikom Gminnego Ośrodka Kultury i Sportu na czele z panią dyrektor, panią Basio, za organizację. Za organizację dzisiejszego Dnia Kobiet. Zapraszam na kolejne takie cykle imprez w Gminnym Ośrodku Kultury i Sportu i zapraszam za rok na Dzień Kobiet. Dziękuję serdecznie.
Dziękujemy. Jeszcze.
Ja kieruję swoje słowa wyłącznie do panów tym razem.